Charlie Foxtrot, this is Sierra 1. Target acquired. NPV unknown, 1,000 meters, northeast.
Nie wiem, ile będzie widać, ale tam jest auto leśniczego. Widzicie? Tam mamy za zakrętem ten samochód. Ruchliwa droga z powrotem na wieś. My się ustawimy gdzieś tutaj, żeby widzieć drogę. Tu i tu. Słuchajcie, można mieć różne poglądy polityczne, ale obiektywnie to nie jest miły widok, przyznacie. Przykro się na to patrzy. Panowie, jako że jestem w trakcie kręcenia odcinków dotyczących podróżowania po Polsce z super lekkim sprzętem, ten sprzęt super lekki nie jest tani. I zdaję sobie sprawę, że może nie każdego być stać. Mnie też na to nie stać, żeby nie było. Nie dla każdego to musi być jakiś finansowy priorytet, prawda? Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować, jak ja wychodzę do lasu, używając rzeczy, które można kupić, nie robić samemu, tylko które można kupić tanio, które się mieszczą do takiego plecaka. To też nie jest drogi plecak, to jest Solognac z Decathlonu. 200 parę złotych kosztuje, to nie jest te 700 złotych, które płacimy za te plecaki z wyższej półki, ale robi swoją robotę, jest dalej plecakiem i można kupić też tańsze plecaki. Ja bym na taki scenariusz leśny jednak polecał jakieś kolory naturalne.
Nie musi być super kamo. Warto mieć ten plecak właśnie taki, żeby można było go tutaj rzucić, przejść się te, nie wiem, pół kilometra w te, pół kilometra we w te, tak żeby on się nie rzucał w oczy, żeby ktoś go po prostu nie znalazł, nie? Drugą sprawą to są ciuchy, wiadomo. To są pentagony, to jest kontrakt armii amerykańskiej. Nie jest to dobry kamuflaż na las, ale jest to fajne, wygodne, przewiewne. Dzisiaj jest 10 marca i problem, jaki mamy przy tej pogodzie, jest taki, że w tej chwili jest stopni, żeby was nie oszukać, stacja pokazuje 17 stopni, tutaj jest około 15. Jak zajdzie słońce i nad ranem będzie w okolicach 1. Zanim ja stąd pójdę, czyli już mam nadzieję będzie ciemno, to już będzie tych stopni 6. Ja pod tym mam tylko t-shirt, więc nie mam żadnej termobielizny, więc siedząc tutaj stacjonarnie będzie mi chłodno i musimy temu zaradzić albo ciuchami, ale ja nie chcę brać dodatkowych ciuchów do plecaka, tylko chcę sobie radzić w sposób inny i w tym przypadku także tani. Zacznijmy od absolutnej podstawy naszego obozowiska, czyli to, czego ja używam i wiem, że są tańsze wersje z Chin i to jest ta karimata. Niewygodna, ale nie rzuca się w oczy, wchodzi do każdego plecaka tak, że nie trzeba troczyć i jest relatywnie niedroga. Nie jest to karimata za 50 zł, ona chyba około 100 kosztuje. Ja za nią dałem swojego czasu 70 parę złotych. Wiadomo, że im schronienie jest niżej, tym jest mniej widoczne. I w tej chwili to jest coś, co jeżeli nie będzie padać, załatwia mi sprawę. Mogę się tu położyć i sobie leżeć, obserwować sobie tam. Jeżeli się nie będę za bardzo ruszał, podskakiwał, fikał, mikał, to pozostanę niewykryty. No, to nie są ciuchy czerwone, więc powinno być ok. Ale ja jestem stary i będzie mi niewygodnie. Niektórzy z Was już widzieli na kanale, ale robimy podsumowania i dzisiaj też będą nowe rzeczy, żeby nie było. Bardzo polubiłem ten hamak. To jest też z Decathlonu, też to jest linia Solognac. No, hamak już jest ciężej ukryć, nie znaczy, że się nie da. Kwestia znalezienia właściwego miejsca dla niego, ale nie spodziewam się jakiegoś strasznego ruchu po tych ścieżkach tutaj. Bardziej droga, która jest w tamtym kierunku, mnie interesuje. Jak widzicie, tutaj nam karimata weszła w to. Teraz mnie widzicie w ten sposób. Za niewielką kupą tych igieł. A tu się zawieszę, mam nadzieję, że nie spadnę. Bo to wiecie, jak to jest z tym parakordem, za każdym razem jest troszkę ojcze nasz. No nie zjeżdżaj, nie zjeżdżaj. O, ja w tej chwili jestem na tyle nisko, że mnie średnio widać. No nie jest tak dobrze, jakbym leżał na glebie, ale teraz jestem nad glebą może metr w najwyższym miejscu, a większość mojego ciała jest jakieś pół metra nad glebą. W moim przypadku, w przypadku tego ćwiczenia, uważam, że się opłaca poświęcić troszeczkę skrytości na korzyść tego, żeby leżeć mniej więcej jak biały człowiek. Rozwiązanie z tą karimatą jest o tyle fajne, że ogarnia Wam dwa tematy, czyli zarówno hamak, bo musicie coś mieć od spodu, bo bez tego to plecy załatwicie momentalnie.
A po drugie wam będzie niefajnie, nie będzie wam ciepło w plecy. Ja czasami używam koca Bushman Thermo, mogę też położyć folię taką, co na szyby samochodowe się kładzie, ale to mi załatwia w miarę spanie na glebie. Lepiej niż ta folia, a wchodzi do plecaka każdego bez troczenia, ale ta folia też daje radę, zarówno w hamaku, jak i na glebie. Gorzej od tego, ale jako awarię można to stosować, tylko że folia, jak wczoraj sobie robiłem ćwiczenia, to była bardzo jasna noc, jeżeli chodzi o księżyc, i jak ja tą folię potem składałem, to ona odbijała światło bardzo. Potem na chwileczkę dałem latarkę czołową, czerwoną, to po prostu jak światła stopu dawały. Tutaj tego problemu nie ma. Załatwiacie sobie sprawy zarówno hamaka, jak i ewentualnego spania na glebie, bo jeżeli będzie wam za zimno czy za twardo, zawsze możecie sobie uzupełnić o tymi tu rzeczami, nie? Jak widzicie, dzisiaj tego jest tutaj dużo. Po prostu kładziecie sobie na materac z igliwia i jest ok. Na tej karimacie dobrze się śpi na piachu, dobrze się śpi na mchu, także to nie jest tak, że to jest czyste zło. Ona daje radę, no bo ona istnieje, prawda? Niby wojsko niemieckie używa czy używało. W hamaku wcale nie jest dobra, bo ona się zgina w pół. Dużo lepiej radzi sobie zwykła karimata, taka harmonikowa, dobrze sobie radzi samopompa, dobrze sobie radzi materac. Ta karimata sobie radzi najgorzej, ale sobie radzi. Pamiętajcie, że w takich sprawach to nie jest mój ultralightowy, wygodny wypoczynek od Bushmana za bardzo dużo monet. Dzisiaj chcę Wam przedstawić po prostu bardziej budżetowe rozwiązania, które też działają. Pod kątem chowania się uważam, że działają lepiej, chociaż są nieporównywalnie mniej wygodne, więcej zajmują miejsca w plecaku, ale staramy się to minimalizować. Żeby cicho poruszać się w terenie, zawsze byłem zwolennikiem butów minimalistycznych oraz skarpetobutów typu Skinners. W opisie będą linki do tych filmów i tutaj też Wam się gdzieś tam wyświetlą. Ale z czasem jednak zdecydowałem, że buty mogą być mniej wygodne, mniej lekkie, ale nie mogą nigdy przemakać, tak jak te. To są Solognaci 300 bodajże, też z Decathlonu. 270 zł para kosztuje, to są buty myśliwskie z Goreteksem. Nie jest mi teraz chłodno w stopy, ale wiem, że wytrzymają bardzo dużo. Wiem, że nie zamokną i wiem, że mogę na nich polegać. I dlatego to są moje pierwsze buty. Wybieram je ponad buty taktyczne. Właśnie te. Świetnie sobie radzą w terenie. Tak naprawdę cały sezon można w nich chodzić. No tylko że latem płacimy za to wysoką cenę. Dla tych, co mają bardzo niskie IQ, bo jest wtedy ciepło w stopy. Mam w tej chwili dwa zadania. Nie być zauważonym, zauważyć innych. Moim absolutnie podstawowym narzędziem jest ta niewielka lornetka Blackfire z dziesięciokrotnym powiększeniem. Jak na tę wielkość i cena poniżej 90 zł, W ogóle linki do wszystkich gratów będziecie mieli w opisie. To jest coś, co mi świetnie się sprawdza. Drugą rzeczą, która może dla mnie zbierać dane, to jest DJI Neo. Zgodnie z prawem mogę nim latać na pół kilometra. Testowałem go za granicą, tam gdzie można testować i 1,5 kilometra w jedną stronę leci. Maksymalny pułap 120 metrów. I z tym pułapem jest taki problem, że jak go wyślesz nad kogokolwiek, ze 120 metrów będzie go słychać. Więc ludzie się będą rozglądać za nim. Nie widać go w ogóle, to jest tak małe i jest tak charakterystyczny ma kolor, że nie zobaczysz go. Ze 120 metrów, z 50 go nie zobaczysz, ale go będzie słychać, będzie piszczał. Więc wszyscy będą wiedzieli, że lata dron. Gdzie on poleciał? Tylko na słuch. Na słuch wbrew pozorom tak łatwo cię nie znajdą, szczególnie jeżeli wyślesz go, załóżmy tam, potem sobie zawrócisz na cel, polecisz z powrotem i wrócisz. Zrobisz taki trójkąt. No to jest taka najprostsza metoda, żeby cię nie wykryli. Nie mówię tutaj o wojskowych zastosowaniach, proszę was. Ja mówię tutaj o tym, czy tam są turyści, czy tam, nie wiem, leśnicy w tej chwili prowadzą wyręb lasów. To tyle, to nic więcej. Nic więcej, bo na przykład wykryć drona to jest żaden problem. Monokular noktowizyjny, nie noktowizor, monokular noktowizyjny Bushnell X650. Dlaczego mówię, że to nie jest noktowizor, tylko monokular? <laughs> Bo on powiększa, więc to nie jest tak, że sobie chodzisz o tak po nocy i się nie będziesz potykał. Będziesz się potykał. To ma takie zastosowanie jak lornetka, tyle że nocą. Nie ma tak dobrego obrazu jak lornetka analogowa, nie ma tak dobrego powiększenia, ale działa w nocy, w dzień też działa, ale plus jest taki, że mogę tym nagrywać. Nagrywać też dźwięk. Bardzo fajna rzecz, bardzo go polubiłem. No i w ten sposób ja zbieram informacje z mojego otoczenia i to nie jest tak, że ja muszę, że ten, po prostu lubię. A teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób się kryjemy.
Day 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 day. Patronite very good.
Więc oczywiście najważniejszą rzeczą jest wykorzystanie terenu. Jakbym się gdzieś tam na środku pola rozłożył, to musiałbym być w pełnym gili, żeby mieć szansę się ukryć, ale możemy się do tego gili odpowiednio zbliżyć. Więc gdy już jesteśmy rozstawieni w miejscu, gdzie według nas będzie nas gorzej widać i będziemy sobie robić obserwacje. Mówię, ten hamak się jakoś według mnie nie rzuca w oczy. Nie wydaje mi się, żeby ktoś miał zauważyć, jeżeli mnie celowo nie szuka. Tak jak jestem ubrany, jest ok. Może być lepiej. Jak jesteście w terenie, to właśnie z kieszeni wyciągnąłem poddupnik, żeby tyłka nie moczyć przede wszystkim, bo jak jest zimno, to jest zimno, ale żeby nie moczyć, warto w kieszeni mieć. Jak będziecie chcieli sobie klęknąć, a nie macie nakolanników, albo byście chcieli po prostu na tyłku usiąść i dłuższy czas sobie poobserwować coś. Nie?
Tutaj w tym zasobniku właśnie mam też budżetowy kamuflaż. Rękawiczki, chyba 20 parę złotych z Decathlonu. Pamiętajcie, że wszystko, co kupicie w Decathlonie, da się odpowiednik kupić na Ali. Poncho maskujące, typowo maskujące. Ja Was odsyłam też do filmiku o moim Viper Hoodzie, którego sam zrobiłem i Viper Hood by mi się tutaj za Chiny Ludowe nie zmieścił. Zaczniemy od kapturka. To jest kapturek, który kupiłem na militariach. To jest o tyle fajne, że rozmywa ryj zupełnie. To może sobie iść na oczy, to może iść na daszek czapki, albo przykryć aparat, albo lunetę, inne przyrządy celownicze. Ja to zazwyczaj sobie tutaj na bok daję, bo lubię widzieć, co robię. I zamiast Viper Hooda takie coś, bo to mniej łapie roślinności. Chciałem poncho, bo można też kupić dresik. To kosztuje 65 zł na Ali. Jak do tego dołożymy rękawiczki, to jesteśmy całkiem dobrze zamaskowani. Na pewno nie jest to sprzęt, który cię zakamufluje z 5 metrów. Ghillie suit, z tego co wiem, z 10 powinien maskować. Ten cię z 10 nie zamaskuje, ale z tych 20, jak się nie będziesz ruszał i wykorzystasz odpowiednio teren, powinno być ok. Więc tutaj mamy kamuflaż w sumie za jakieś, jak się zakręcicie, to za stówkę możecie się w ten sposób zakamuflować. No i to nie jest tak, że was dobrze widać. No to słabo widać taką osobę. Tam ktoś, jak ktoś tamtędy będzie szedł czy jechał, to jaka jest szansa, że mnie zauważy? Wiem, można powiedzieć, że jakbym się nie ruszał w zwykłym kamo, to będzie to samo. Tak, ale teraz siedzę sobie na bezczelnego, zobaczcie, przy drodze. A po drugie, to mogę mieć w plecaku i założyć na zwykłe cywilne ciuchy i będzie praktycznie tak samo dobrze maskowało. Jeżeli się bawimy na maskowanie z jakiejś tam odległości, no to też można z tego spokojnie zrezygnować. Podciągnąć sobie buffa na mordę i też dużej różnicy nie będzie.
Też piknie. Niestety przechodzenie przez taki las oznacza, że będzie zahaczał te gałązki, robiąc hałas. Na glebie leży strasznie dużo suchego drewna. Poruszanie się cicho jest mocno utrudnione. Będę zmieniał scenerię. Idę w kierunku wyjścia z lasu.
Jest już noc, a my jesteśmy cały czas w trybie pasywnym, bo noc jest jasna. Więc on nie musi odpalać iluminatora. Zobaczcie. To jest jedyna rzecz, którą ja bym widział, to jest, że tam jest światełko. A tu widzę zabudowania. O, widzicie? Bez tego by nie miał pojęcia, co tutaj jest. Teraz, bracia, widzicie rzeczy, których gołym okiem zupełnie nie widać. Widać jakąś tam poświatę, ale konkretnie co się dzieje, to nic. Więc przy podchodzeniu do cywilizacji bardzo przyjemnie jest mieć dobry ogląd sytuacyjny. No fantastycznie, bardzo dobrze mi się chodzi z tym noktowizorem, wam powiem. Słuchajcie, i tym optymistycznym akcentem, skoro zbliżam już się do chałupy, życzę wam bardzo przyjemnego wieczoru i może niedługo spotkamy się, bo ja się wybieram nad morze. Pociągiem. To będzie mój pierwszy przystanek. Bracia, pozostańcie zdrowi, pozostańcie silni. Trzymajcie się.